Nie ma idealnej oferty dla każdego klienta, to fakt, ale możesz dostosować tak ofertę, aby domykać 70, 80, czy znam przypadki domykania stale nawet 90% potencjalnych klientów, którzy zaznajomili się z firmą, z cennikiem i zobaczyli ofertę. Jak osiągnąć taki wynik? Zastosuj te rzeczy. Oto 7 ważnych składowych oferty, która faktycznie sprzedaje. Ba, pod koniec tego filmu powiem Ci, jak pobrać idealny wzór ofertówki, którą powinieneś wysyłać swoim klientom. Oferta, a w zasadzie jej konstrukcja, jest kluczowa, aby w ogóle zacząć sprzedawać. Możesz mieć nie wiem jak fantastyczny produkt czy usługę, ale jeśli nie opakujesz tego w odpowiedni przekaz, wizualny, werbalny czy myślowy, to żaden klient nie zdecyduje się na zakup. Dlatego rewelacyjna oferta powinna wyglądać tak. Punkt pierwszy. Pisz jasno i konkretnie. Pierwszym krokiem w tworzeniu atrakcyjnej oferty jest bardzo jasne określenie tego, co sprzedajesz lub oferujesz, bo zdezorientowani ludzie nie kupują, bo się boją, nie ufają. Dlatego czy chcesz, czy nie, tutaj przydadzą się Twoje umiejętności twórcze, żeby precyzyjnie i zrozumiale opisać to, co możesz klientowi zaoferować, co chcesz sprzedać, co dla niego możesz zrobić, jaki problem rozwiązać. Pamiętaj, że pisząc zrozumiałym językiem, dotrzesz do dużo większej ilości potencjalnych klientów, no bo nie każdy Twój klient ma doktorat. Dlatego nie używaj słów, których zrozumienie wymagałoby słownika czy encyklopedii, a które w ogóle nie odnoszą się do tego, co oferujesz, a są tylko mądrymi wstawkami, które siłą rzeczy będą miały odwrotny efekt. Dlatego też nie zlecaj pisania ofert profesjonalnym copywriterom czy bardzo elokwentnym osobom z Twojego otoczenia, bo stracisz na tym więcej niż myślisz. Góra, o co możesz poprosić, to o poprawę błędów, czyli delikatną stylistykę, jeśli serio bardzo Ci na tym zależy. No chyba że Twoim klientem są lekarze, prawnicy czy profesorowie, no to tam faktycznie można troszkę mądrości powstawiać. W ofercie możesz używać liczb, dat lub wartości procentowych, aby przedstawić jej specyfikę. No ale wiedz, że nadmiar danych będzie powodować mętlik w głowie klienta, więc nie przesadzaj z tymi cyferkami. Pamiętaj, że klienci nie lubią się wysilać, a więc jeśli dane, które przedstawisz, będą wymagały liczenia, stosowania kalkulatora, obliczenia sinusów, kosinusów czy innych pi kwadrat, albo dochodzenia do jakiegoś magicznego wniosku, który jest tylko w Twojej głowie, a więc oferta będzie jednymi słowy trudna do przyswojenia, to klient po prostu przestanie ją czytać. Lepiej podać mu te konkrety na tacy, żeby nie musiał się zastanawiać, co tak naprawdę oferujesz, aby tak naprawdę mógł zacząć myśleć o zakupie. Ważna rzecz. Zadbaj o intrygujący tytuł. Obecnie modne słowo w social mediach to tak zwany hook, który ma zachęcić odbiorcę do oglądania, a w Twoim przypadku do zapoznania się z ofertą. Powinien być on dostosowany do odbiorców i zawierać obietnicę, którą możesz spełnić, niezależnie od tego, co sprzedajesz. Punkt drugi. Cokolwiek chcesz sprzedać, oferuj wyjątkową wartość klientowi. Najlepsze oferty to te, które oferują więcej niż klient oczekuje.
Jak wiesz, wartość w biznesie stała się ostatnio mniej powszechna za sprawą wszechobecnej taniości, chińszczyzny i jednorazowej produkcji nastawionej na tanio kup, zużyj, powtórz. Większość ludzi kombinuje, jak uzyskać największy zwrot z najmniejszej inwestycji finansowej. Tutaj przykładem są owiani złą sławą deweloperzy i ich patodeweloperki. No, podczas gdy w rzeczywistości, aby tworzyć rewelacyjną ofertę i tym samym długofalowy, stały biznes, no musisz robić odwrotnie. Dostarczaj klientom ogromną wartość we wszystkim, co oferujesz, bo jeśli tylko skupisz się na dostarczeniu klientowi byle jakości, za nierealnie niskie pieniądze, jeszcze pewno bez faktury, gwarancji, chociażby namiastki profesjonalnej obsługi klienta, to nie spodziewaj się dużego, a tym bardziej powtarzalnego zysku. Wiem, wiem. Na początku pewno też coś się sprzeda, może i nawet dużo, na tej fali zbyt rewelacyjnej, wręcz irracjonalnej oferty, jak to robiło <laughs> na przykład Amber Gold. Ale to działanie na krótką metę, bo twój biznes zweryfikują reklamacje, no i siłą rzeczy wkurzeni klienci. A więc oferty, które nie zapewniają wartości, zostaną w dużej mierze odrzucone przez klienta, bo oferta to nie tylko maile i PDF-y i faktura, którą wystawiasz, to całość transakcji od momentu zakupu do końca okresu gwarancyjnego. Ba, klient może zwrócić produkt do 14 dni albo skorzystać z rękojmi. Dlatego zrób wszystko, co w Twojej mocy, aby dostarczyć ogromną wartość klientowi, przytłoczyć go tym, co od Ciebie otrzymał, a dzięki temu Twoja sprzedaż będzie rosła, bo poczta pantoflowa działa błyskawicznie i to najlepszy sposób na mocny i stabilny wzrost Twojego biznesu. Jeśli to, co do tej pory usłyszałeś, uważasz za przydatne, to proszę zasubskrybuj ten kanał, pomóż nam rosnąć, a będziemy dostarczać Ci więcej takich bezpłatnych porad i treści, które sprawią, że Twój biznes będzie rósł. Za każdą subskrypcję z góry dziękuję. Punkt trzeci. Zawsze zaoferuj zniżkę, bonus, coś darmowego czy jakiś rabat. Sam od siebie już na starcie. Pamiętam, jak dziś miałem kiedyś klienta na budowę domu, przechwalał się, ile milionów to nie zarabia, jaką willę on to chce budować. No i faktycznie miał tą kasę. Taki typowy nowobogacki cwaniak. A nie kupił tylko dlatego, że zbyt dokładnie podszedłem do tematu i wyliczyłem mu tak ofertę, no że nie było już z czego schodzić. A on kilka razy podkreślał, wręcz szczycił się, że zawsze musi coś ugrać, jeśli ma skorzystać z czyjejś oferty. No więc wystarczyło podkręcić cenę, żeby było z czego schodzić i gość by połknął haczyk. Dlatego, aby rozwiązać problem nadmiernych negocjacji, musisz od razu coś dać swoim klientom. Dzięki temu faktycznie wyczerpiesz pole do negocjacji. Możesz zawsze wtedy przypomnieć, że już otrzymali Państwo to i to ode mnie, w gratisie i że to naprawdę jest rewelacyjna oferta i mam nadzieję, że Państwo to widzą, że już niżej się zejść nie da, bo musiałoby to być kosztem jakości, a tego byśmy nie chcieli. Zaoferuj coś na starcie, coś, co ma największą wartość dla klienta w gratisie, coś, czemu wręcz nie będzie można się oprzeć. Pamiętaj, że uwaga klienta, którą może Ci poświęcić z roku na rok jest krótsza, dlatego ten gratis, który chcesz mu dać, musisz mocno podkreślić i zaakcentować w przekazie oraz w materiałach reklamowych, z którymi zapoznaje się Twój klient. I uwaga, tu nie chodzi o oferowanie najniższych cen, chodzi o to, aby oferta była po prostu nie do odrzucenia. Punkt czwarty, wyjaśnij swoją ofertę. Ludzie są z natury sceptyczni, no a Polacy, jak i cała Europa Wschodnia są mocno podejrzliwi i to nie jest Ameryka, że jakiś influencer założy sobie bluzę z Twoim logo i jutro będzie chodzić w niej połowa kraju. Znasz to powiedzenie, zbyt piękne, żeby było prawdziwe? Dlatego nieważne kim jesteś i co sprzedajesz, ludzie, którzy będą mieli styczność z Twoją ofertą, będą musieli zostać w pewien sposób przekonani. Czy Twoim klientem będzie rodzina, przyjaciele, koledzy z pracy, czy przypadkowy przechodzień, musisz podać bardzo logiczny powód skorzystania z Twojej oferty. Czyli co ta oferta zrobi dla mnie, dla potencjalnego klienta? Co klienci będą mogli osiągnąć korzystając z tego produktu czy usługi? Jaki ich problem to rozwiązuje? Bo pamiętaj, że ludzie patrzą tylko na czubek własnego nosa i zaspokajają swoje potrzeby. Nie kupują czegoś, aby tobie dać zarobić, tylko rozwiązać jakiś swój problem czy fanaberię. Wiem, że to, co teraz mówię, może być przytłaczające na początku, ale to nie jest jakaś czarna magia, ale wymaga trzymania się pewnych zasad i chociaż oferta musi być jasna i czytelna, tak jak mówiłem na początku, ale też należy ją odpowiednio opisać i wyjaśnić. Dlatego używaj wypunktowań, tabelek, odstępów w połączeniu z trikami sprzedażowymi i sprytnym tekstem marketingowym. Twoim zamiarem nie jest nakłonienie czy przekonanie klientów do zakupu, ale uświadomienie im, że to, co oferujesz, jest im absolutnie potrzebne i niezbędne w życiu. Wtedy sami będą prosić się, abyś im to sprzedał. Po piąte, nakładaj limity ilościowe albo czasowe na wszystko, co sprzedajesz. Twoja oferta powinna być ważna tylko kilka dni albo nawet kilka godzin. Może na magazynie albo u producenta jest ograniczona liczba tego, co oferujesz i trzeba po prostu się śpieszyć. Albo najzwyczajniej w świecie nie masz miejsc w kalendarzu i ledwo klienta wciśniesz, jeśli już się zdecyduje. Znasz to uczucie, jak dzwonisz do hotelu w sprawie rezerwacji pokoju, jest poza sezonem, hotel na bank jest pusty, a recepcjonistka co mówi? Momencik, sprawdzę, czy mamy wolne pokoje. I ta chwila niepewności, serce bije mocniej, tętno skacze. Straciłem okazję, czy wymarzony pokój jest jednak mój i nagle pada tak.
Mamy dla pana pokój. Uff, proszę rezerwować. Będę na pewno i już robię przelew. Cokolwiek sprzedajesz czy oferujesz, limituj i dzięki temu możesz, a wręcz musisz wymagać od klienta natychmiastowej decyzji zakupowej. Czas i presja w wielu biznesach, zwłaszcza usługowych, robi ogrom sprzedaży. Dlaczego? Ponieważ kiedy klienci wyjdą z firmy, możesz już ich nigdy nie zobaczyć, bo twoja konkurencja domknie z nimi transakcję w ten czy inny sposób. Punkt szósty. Dołącz mocne wezwanie do działania. I nie, nie chodzi o to, że masz stanąć na czele jakiegoś manifestu, czy zacząć krzyczeć na środku miasta. Chodzi o tak zwany call to action z angielskiego, czyli wezwanie do działania klienta, aby coś zrobił na twojej stronie, ofercie czy podczas rozmowy. Powiedz dokładnie klientowi, wręcz jak małemu dziecku, co chcesz, aby zrobił. Najpopularniejsze call to action to zazwyczaj są buttony na stronach internetowych czy w ofertach typu kup, pobierz, dodaj do koszyka, otwórz, zadzwoń, napisz, zapłać. Ale w świecie realnym, podczas bezpośredniej rozmowy z klientem, to uwaga, ty jesteś wezwaniem. Ty mówisz klientowi, co ma robić. Ty albo wpisujesz go do kalendarza, albo przyjmujesz zaliczkę, albo zamawiasz dla niego towar, ale zanim to zrobisz, musisz go skłonić do tego, aby powiedział: tak, proszę rezerwować, tak, proszę mnie wpisać, tak, niech pan to zamawia i działamy. Z takich praktycznych wskazówek to nie bój się dużych batonów, nie bój się używać odważnych kolorów. Staraj się też nie umieszczać na stronie zbyt wielu elementów, w które klient mógłby kliknąć, bo spowoduje to mętlik w głowie klienta. Pamiętaj, że chcesz pomóc potencjalnemu klientowi, poprowadzić go w danym kierunku i nie dawać mu zbyt dużego pola do roztargnienia czy porzucenia tego procesu zakupowego. Z tego też powodu pousuwaj wszystko, co niepotrzebne ze stron zakupowych, czy na przykład z koszyka, bo po co zakładka kontakt czy promocje na stronie z płatnością? Przecież on już kupuje, po co go rozpraszać jakąś inną ofertą? No i po siódme, zafunduj klientowi niepodważalną gwarancję. Jeśli chcesz, aby twoja oferta odniosła spektakularny sukces i chcesz sprzedawać wręcz na automacie olbrzymie ilości, to zapewnij klientom gwarancję, obok której nie da się przejść obojętnie i zniweluj wszelkie ryzyka związane z zakupem, zwłaszcza jeśli to jest jego pierwszy zakup i jesteś na etapie budowania zaufania, na przykład z cyklicznymi zakupami w przyszłości. No przecież daleko nie trzeba szukać. Zalando daje darmowe zwroty do 100 dni, mimo że ustawa wymaga tylko 14. IKEA przyjmuje zwroty w każdym sklepie, nieważne co i w jakiej ilości zwracasz. Ba, pamiętam, że materac możesz zwrócić bodajże bez pytań chyba nawet do 10 czy 15 lat i to używany. No pomyśl sobie, kto to na serio zrobi. Nie będziesz miał nawet paragonu za te 10 czy 15 lat. A hotele co robią?
Pozwalają rezerwować i odwoływać pobyty bez opłat. Dzięki temu nawet jak kilka osób zrezygnuje, to ogrom tych, kto skorzysta, jest dużo większy niż na standardowych warunkach, gdzie ludzie musieliby wpłacać na przykład bezzwrotne zaliczki. Dzięki temu zmusisz potencjalnego klienta do podjęcia opłacalnych dla niego działań, bo uzna, że nie wiąże się to z żadnym ryzykiem. Po prostu zdejmij ryzyko z klienta i weź go na siebie. Pokażesz, jak pewny jesteś, że klient będzie absolutnie zachwycony tym, co oferujesz i będzie mu wręcz głupio myśleć o zwrocie czy o jakiejś reklamacji. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, to wiem, że Twoja oferta będzie najlepsza na rynku. Jak wspomniałem, mam dla Ciebie idealny wzór oferty do pobrania. Znajdziesz go w opisie tego filmu, a jak już ją będziesz mieć opracowaną pod siebie, to możesz dać mi ją do sprawdzenia na naszym bezpłatnym mentoringu z biznesowych rewolucji. Spotykamy się co tydzień online, gdzie pomagam przedsiębiorcom bezpłatnie rozwijać ich firmy. Aby dołączyć do mentoringu, kliknij linka znajdującego się również w opisie tego filmu. Oczywiście nie zapomnij też zasubskrybować, bo będę tu wrzucał więcej wskazówek, które rozkręcą Twój biznes.